Witam wszystkich na kanale. Mam nadzieję w ostatnim dniu żniw kukurydzianych. W końcu kosimy. Jak widać, kosi Claas. Dlaczego? Jak wiecie, mieliśmy przygody z Johnem, z półosiami. Zostało to naprawione i zrobione. Natomiast później zepsuła nam się przystawka, ukręciło dwa wałki, a że zostało tylko to jako ostatnie pole. Na części trzeba długo dosyć czekać, bo próbowaliśmy gdzieś tutaj patrzeć, no to, no to nie ma. Nie wiem dlaczego. I no niestety. Więc nająłem sobie tutaj kombajn niedaleko, żeby przyjechał, wykosił w końcu to ostatnie nieszczęsne pole. Jestem bardzo ciekawy, jaki będzie tutaj plon, ponieważ plon z poprzednich dwóch pól średnia to czternaście osiemset chyba pięćdziesiąt, coś takiego. Także jestem bardzo zadowolony. To pole jest troszeczkę słabsze. Jest tutaj też inna odmiana, ponieważ tam była Syngenta Salvi, tutaj jest, yy, tutaj jest Chianti. Chianti z Kazade. Tutaj też jest więcej zwierzyny niż tam, tam zniszczeń to praktycznie nie ma, a tutaj zdarzają się. Dzisiaj mam taki przepiękny zestaw do mojego Fendta. Niesamowicie to wygląda, taki by mi się przydał na, na zawsze. Ale oczywiście są to przyczepy pożyczone. Yy, przyjechałem też Fendtem z innego powodu, bo yy, New Holland jest jeszcze niezrobiony. Rozsypało się tam, rozsypało się tam sprzęgło przedniego napędu z niewiadomych przyczyn. No i zobaczymy, zobaczymy co to, co to z tego będzie. Na razie, na razie czekamy. Ja teraz czekam, aż on obkosi poprzeczkę i tam od ulicy, od tamtej strony zrobi, zrobi szeroki pas, żebym ja się tam mógł ustawić i już tam, i już tam się zatrzymać. No zobaczymy, no, jak to będzie. Ale przyczepy potężne. Burty osiemdziesiątki dwa razy, kurczę. Coś pięknego. Także lepiej, lepiej, żeby to było jak jest. Nie sądzę, żeby tutaj był plon tak wysoki jak tam, chociaż może, może pozytywnie zaskoczy, nie wiadomo. Ta odmiana widać jest troszeczkę słabsza. Kolby ma mniejsze. O, kolby, kolby zjedzone przez sarny.
Jak to wygląda? Nie wygląda też źle. Nie wygląda też źle. Yy, mam te dwie czternastki, zaraz jeszcze przyjedzie mój sąsiad, mój kolega yy, z dwiema dwunastkami, yy, swoim ciągnikiem. Także na sto procent się to już zmieści, tak, tak, tak myślę. Bo tu już to, to, to tutaj, mimo tego, że to są czternastki, to tutaj wejdzie dużo, dużo więcej. To pole ma trzy sześćdziesiąt. Tutaj tego gruntu takiego uprawowego to ja nie wiem, wychodzi może z trzy pięćdziesiąt, coś takiego. Więc zobaczymy. No co, no to ja czekam, aż on da sygnał i mówi, że obkosi bez problemu. No to zobaczymy. Oby jak najwięcej.
Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No invasion today. We've come this far. To end and right alone. So take your chances to embrace the waterfall. Waterfall. The dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I would stargaze. No Are you ready for the call? That may change your life. Are you ready for a heartbeat?
Waiting for time to defeat our demons. And there's a sparkle in your eye that believes in feelings. You can find a paradise within your heart. You can find what I despise within your mind. All the dangers have been made up. You believe what they say. Through the heartache, I will stargaze. No invasion today. We've come this far to win and right alone. So take your chances to embrace the waterfall.
Masz tak mało w przednich kołach powietrza, czy coś spuszczałeś?
Tak, tak mam.
Ostatnia prosta do domu po żniwach kukurydzianych. Jestem bardzo, bardzo zadowolony, że nam się udało. Nie wiem, czy coś tam się nagrało na filmie, bo nie zwracałem na to uwagi, ale niestety ja musiałem rozszczepiać obie przyczepy, bo jechałem, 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 a jak zacząłem delikatnie odbijać, robić łuk, no to już nie chciały, nie chciały współpracować. Tylna przyczepa szczególnie nie chciała współpracować. Nie było sensu się kopać, ciągać. Wzięliśmy, odpięliśmy tylną. Wyjechałem przednią bez problemu, później tak samo z drugą. Także fajnie, jestem zadowolony. <clears throat> Przede mną jedzie sąsiad swoim zestawem. Ja tutaj jadę swoim traktorem z przyczepami. I tyle. I jestem zadowolony, że w końcu mam już to skoszone. Teraz tylko, dzisiaj jest sobota. <clears throat> Teraz tylko w poniedziałek trzeba to wywieźć, bo dzisiaj już jest wszystko pozamykane o tej porze, także nie ma sensu na, na ostatnią chwilę gdzieś tam, gdzieś tam się z tym wybierać. A mam jeszcze kontrakty dwa, z dwóch kon- kontraktów jeszcze muszę się wywiązać, w jednym podmiocie i w drugim. Także jest gdzie jechać. To nic, no ja jadę odstawić maszynę. Podsumowanie całościowe to zrobimy pewnie dopiero wtedy, jak, jak wykoszę wszystko. Znaczy, jak wywiozę wszystko, jak już będzie wszystko przez wagę, przez wagę przeszło. No poprzednie pola, dwa, tak jak wcześniej wspominałem, czternaście osiemset. Także super, przy średniej wilgotności trzydzieści dwa procent. To jak na to, że tam brakowało obsady trochę, no to jestem bardzo zadowolony. Nie spodziewałem się takiego wyniku. Celowałem w dwanaście ton. dwanaście ton bardzo by mnie zadowolo-, zadowoliło, natomiast to, no to już nie muszę mówić, no to, to już jest w ogóle super wyczyn. Także rewelacja. Także zobaczymy, co tu będzie.